I to, kochani, chyba tyle. Żyjcie spokojnie, obserwujcie, nie dawajcie się nakręcać, nie dawajcie się napuszczać na siebie. Widzimy się już niedługo w kolejnym komentarzu. A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze momencik. I bo tutaj też bardzo ciekawa sprawa się dzieje z panem Szymonem Hołownią. Pan Szymon Hołownia ucieka z polskiej polityki, chce zostać bardzo mocno, chce zostać wysokim komisarzem ONZ do spraw emigracji. Podsumuję tę sytuację w ten sposób, że spełnił swoją rolę w odbieraniu poparcia realnej opozycji, jaką była Konfederacja w 2023 roku w wyborach parlamentarnych. Wykonał swoją rolę i może się teraz zawijać. A ponieważ spodobało mu się troszeczkę bycie w takiej polityce, no to chce sobie uciec do ONZ, żeby tam sobie siedzieć na ciepłej posadzce. Taka sytuacja, tak oceniam obecny ruch Szymona Hołowni. Cieszy mnie jedynie to, że zaczyna trochę bardziej pyszczyć do <laughs> premiera Donalda Tuska i przestaje gryźć się w język. Widać, że człowiek troszeczkę odpoczął, widać, że zszedł mu pewien ciężar z barków, może teraz bardziej być sobą, więc myślę, że też będzie ciekawa wymiana zdań między marszałkiem Szymonem Hołownią a premierem Donaldem Tuskiem. Jest co obserwować w polskiej polityce.